Ten mężczyzna od wielu lat dokarmia dzikie szopy. Z biegiem czasu zaczęło przychodzić ich coraz więcej i zawsze pojawiają się o tej samej porze.
Halifax got uh, the traffic is uh, the two bridges are closed in Halifax because of accidents. And uh,
Tak wygląda specjalna placówka treningowa NASA, w której astronauci przygotowują się do spacerowania w kosmosie na zewnątrz stacji kosmicznej. Ta udomowiona wydra nauczyła się jeść przy stole prawie tak jak człowiek.
Wave to him. Hello.
Oh! Good boy.
To jest robot, który ma przypominać szczeniaka dzikiego psa. Dzięki temu, jak bardzo jest do nich podobny, udało się doprowadzić do jego akceptacji w prawdziwym stadzie. Tak wygląda wschód słońca widziany z pokładu Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. To nagranie przedstawia niesamowity moment, gdy ogromna fala dotyka unoszących się w powietrzu chmur. Ten pilot F szesnaście wykonał niesamowicie niski przelot specjalnie dla obserwujących go ludzi. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!